Witajcie. Pragnę przedstawić wam film plagiatujący Wojnę Idoli. Nie żart, jest to coś podobnego, tyle że tu nie występują ludzie z polskiej sceny machinimy, a postacie z serii Gothic. Nie ma tu co prawda wszystkich postaci, ale w następnych sezonach będą. Oto kandydaci. Kruk, Lares, Lee, Rzut, Diego, Gorn, Lord Hagen, Onar, Lester. To już wszyscy. 10 kandydatów. 10 mężnych Spartan. Wszyscy chcą dostąpić zaszczytu bycia gubernatorem Khorinis. 18 maja kończą się eliminacje. Potem będzie ćwierćfinał, gdzie odpadnie 4 kandydatów, w półfinale odpadnie 4 kandydatów, by w finale zmierzyło się 2 finalistów. Do zobaczenia. Piszcie w komentarzach, na kogo głosujecie.